Jakoś tak się przyzwyczaiłem, że w tego typu zadaniach warto sobie rozrysować sytuację, która przedstawiona jest w treści zadania. Najlepiej przedstawić to w układzie współrzędnych. Oznaczmy sobie oś poziomą x. Niech x u nas oznacza ilość miesięcy, liczba miesięcy oszczędzania. Miesięcy oszczędzania. Pionowa oś, oś Y, będzie odpowiedzialna za kwoty, które udaje się Jankowi zaoszczędzić w danym miesiącu. No więc mamy taką sytuację, że Janek dostaje od babci 120 zł, czyli to jest tak jakby jego wkład początkowy. No i od tego momentu zaczyna oszczędzać. I oczywiście zakładamy, że z tych oszczędności nic nie wydaje, czyli liniowo będą te oszczędności rosły, prawda? No, dajmy nawet taką prostą. Dobra. A na czym ma polegać to oszczędzanie tak właściwie? Otóż Janek ponad to, co dostał od babci, jeszcze dostaje od rodziców 70 zł w każdym miesiącu. I teraz 80% z tych pieniędzy będzie właśnie przeznaczał na oszczędności. Więc policzmy, ile to jest konkretnie. 80% z 70 zł. 80% zamieniam na liczbę. Procent oznacza podziel daną liczbę przez 100, czyli jeśli 80 podzielę przez 100, to otrzymam 0,8 razy 70 zł. No i to się równa 8 razy 7, 56, 1 przecinek w tą stronę razy 10, dobra, 56 zł. 56 zł. Tyle będzie w każdym miesiącu Janek dokładał do tych swoich oszczędności. No więc spróbujmy zapisać wzór, według którego będziemy mogli wyliczyć, jaki jest stan oszczędności Janka. No to mamy taką sytuację. Janek startuje, tak jak już powiedzieliśmy sobie, od 120 zł. No i teraz każdego dnia dokłada 56 zł w zależności od tego, jaki mamy kolejny miesiąc, tak? Czyli każdego kolejnego miesiąca dokłada kolejne 56 zł. Przez x oznaczyliśmy sobie liczbę miesięcy oszczędzania, więc nasza funkcja będzie ostatecznie wyglądała tak. To jest 56x plus 120. Określmy sobie od razu, jaka jest dziedzina tej funkcji, to bardzo ważne.
Moim zdaniem x należy do zbioru liczb naturalnych. W odpowiedziach jest, że do liczb naturalnych dodatnich, no ale przecież może być taka sytuacja, że w tym tak jakby zerowym miesiącu mamy otrzymać te 120 zł, w którym to miesiącu dostał od babci, prawda? Czyli moim zdaniem tutaj liczby naturalne dodatnie nie wchodzą w grę, zostawmy naturalne, ale jeszcze sprawdźmy, nawet nie musimy sprawdzać. Otóż wiemy, że Janek chce oszczędzać przez 2 lata, tak? Czyli dopiszmy jeszcze, że x nie może być liczbą większą niż 24. Dlaczego 24? No bo jeśli każdego miesiąca dopisujemy oszczędności, w ciągu 2 lat mamy 24 miesiące, no to stąd ten warunek się pojawia, tak? Czyli możemy przekroczyć tych 24 miesięcy.